Witam serdecznie fanów granic. Moi drodzy, to będzie pierwszy filmik na moim kanale, gdzie odwiedzamy granicę, która już wcześniej była odwiedzona. Mianowicie znajdujemy się bardzo blisko miejscowości Rucawa, albo i nawet jeszcze w niej. I byliśmy tutaj w odcinku 39. Odcinek nazywa się Bagienna granica pomiędzy Litwą a Łotwą. I dziś odwiedzimy dokładnie to samo miejsce, natomiast wtedy byliśmy w okresie jesienno-zimowym i granica wyglądała jak wyglądała. Było tam bardzo klimatycznie, jednakże również nostalgicznie. Tym razem mamy lato pełną gębą i wydaje mi się, że te miejsce może ukazać nam jakieś nowe smaczki graniczne. Zapraszam do oglądania.
Water from the spring.
Okej.
It's very good water.
Dobra.
So we will have.
No to if we have a spring, let's take water from spring. Dobra. Idziemy dokładnie tą samą drogą, tak jak szliśmy wtedy. <laughs> Czyli tą kładką. Zaraz dojdziemy do takiego tarasu, który będzie miał widok na Litwę. Jestem generalnie bardzo ciekawy, czy... Mam nadzieję, że nie będzie wody tyle co wtedy, co prawda i tak płynie rzeka pomiędzy, ale nie dało się wtedy dojść w każde miejsce. Mam nadzieję, że teraz będzie to możliwe.
But I don't have pompon now.
No, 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 because it's too hot for pompon, pomponku.
No, what now?
No, you are without pompon, pomponku. Dobra, tam już mamy Litwę. Ten cały background to jest Litwa. No okej, może nie widać stąd nie wiadomo ile, więc musimy tu zejść na dół i po prostu tam sobie pójść. No to idziemy. Myślałem, żeby wziąć drona ze sobą, bo tu można byłoby fajnie polatać na uboczu, nikt by się nie przyczepił. Ale okazał się pewien problem. Nie z dronem, dron jest dobry, natomiast aplikacja, przez którą się łączę z dronem, jest w drugim telefonie. Ten telefon jest strasznie zawalony, wolno działa, no nie wiem, muszę coś z tym zrobić. <laughs> I teraz najlepsze jaja. Ja mówię, kurde, to ściągnę aplikację na ten telefon, który mam obecnie, nie? Guzik, słuchajcie, aplikacja już jest nie do ściągnięcia. Można ściągnąć drugą do tego drona, natomiast za chyba 300 euro rocznie. Takie jaja, nie? Więc mówię, no nie ma opcji, no przecież nie używam go aż tak często. Więc po prostu muszę wyczyścić tamten telefon, no coś muszę pokombinować. No i drona niestety nie będzie, ale i tak będzie zajebiście.
Kurczę, klimacik jest konkretny. Ale cisza, spokój, zielono. Żona mi się zgubiła. Gdzie ta żona? A gdzieś tam sobie chodzi, niech sobie chodzi. No dobra, my musimy sobie zejść tu na dół i tam na wprost. Nie widzę stąd rzeki. Okej, dzisiaj sobie chyba wejdziemy. Dziś nie ma wody. Rzeka będzie, ale... A zresztą dobra, kto widział odcinek 39 z granic, ten będzie wiedział, o co chodzi, będzie pamiętał. Moi drodzy, generalnie uważam, że jeżdżenie dwa razy w to samo miejsce, nawet jeśli jest ciekawe, jest no generalnie chyba troszeczkę bezsensem, ale w tym wypadku miałem dwa powody. Po pierwsze, tak jak mówiłem wcześniej, jest zupełnie inna pora roku i mam nadzieję, że dojdę, bo wtedy była tam powódź dosłownie, w miejsca, w których nie udało mi się dojść wtedy. Poza tym widać kompletnie, no wiecie, to miejsce nabiera zupełnie innego, jakby to powiedzieć, innej świeżości. No, będzie wyglądać zupełnie inaczej, podejrzewam, niż wtedy. A druga sprawa, jest to troszeczkę z braku laku, ponieważ jestem na Łotwie przez no jakiś tam czas. <laughs> Zjechałem z Holandii na urlopik. No i po prostu mam tu blisko, więc pomyślałem, że to jest dobra okazja. Natomiast fani granic muszą się nieco uzbroić w cierpliwość, ponieważ jakieś lepsze, większe materiały będą dopiero, myślę, kurde, no tak listopad nawet, jak będę zjeżdżał z Holandii. Mam już punkty pozaznaczane na mapie. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to odwiedzimy południe granicy polsko-niemieckiej. A troszeczkę granicy z Czechami, a granica z Czechami wydaje mi się bardzo, bardzo ciekawa. Generalnie chcę ją całą przejechać. Niestety nie będę miał po drodze w ogóle, ale troszeczkę jej zahaczymy. I myślałem o przesmyku suwalskim, nie? Czyli z trójstyku z Białorusią i Ukrainą do trójstyku... Co ja mówię? Trójstyk Litwa, Polska, Białoruś do Litwa, Polska, Rosja, nie? Więc tam są ciekawe miejscówki. Jest to granica schengenowska, ale uważam, że będzie ciekawa. Mam wciąż parę punktów na Litwa obwód kaliningradzki, więc jeśli to wszystko wypali, no to może być całkiem sporo materiału. Plus to, że naprawdę mam też, słuchajcie, bardzo ciekawe punkty pozaznaczane <laughs> na Holandia, Niemcy. I to mam nadzieję, że uda się zrobić jakoś, powiedzmy, lipiec, sierpień, no nie?
Mimo tego, że to jest Holandia, Niemcy, wydaje się to niezbyt interesujące, jednak jeden punkt na pewno będzie ciekawy, ponieważ zahacza o drugą wojnę światową, więc to będzie taki ciekawy smaczek. Jest to właśnie centralnie, no tuż przy granicy z Holandią, od strony niemieckiej. A tymczasem, moi drodzy, ja wtedy tutaj byłem. Tu było full wody. Ja szedłem sobie jakoś obrzeżami. Miałem dobre buty, żeby nie przemokło. Poszedłem sam, wtedy żonka się wycofała, wróciła do auta, a ja poszedłem sobie tędy, bo tam na końcu jest wiata, taka zwykła wiata turystyczna przy samym słupku granicznym, do której wtedy no nie szło się dostać. Tu mamy naszą rzekę, ale rzeka nie jest dokładnym, rzeka nie idzie dokładnie tak, jak leci granica. W miarę wzdłuż granicy, natomiast troszeczkę odbiega. Ona zresztą chyba tam zakręca. No ale sama miejscówka, zobaczcie, jak to jest fajnie. Zielono, rzeczka, pięknie, pogoda jest, lato. Alleluja, chwała Panu. Coś pięknego. Dobra, ruszamy tam. Tak jest, pamiętam wtedy ten znaczek. Dobra, mamy 170 metrów, ale to wyglądało zupełnie inaczej. W ogóle poziom wody był wyżej. Teraz tu mamy spadek. Widać koryto, wtedy to po prostu się łączyło, to było wszystko tutaj zalane. Zresztą najbardziej wierni fani granic zapewne pamiętają tą granicę. No to było ciekawe miejsce i naprawdę to wygląda jak zupełnie inne miejsce jak z odcinka 39, ale zaświadczam Wam, że to jest dokładnie to samo. Musicie mi, kochani, wybaczyć trochę moje gadulstwo, być może jest tego za dużo, ale po prostu mam nową kamerkę sportową, którą się strasznie jaram, bo moje GoPro niestety padło. Tym razem... Opa. Wiecie, co musiałem zrobić? Kamerę włożyć do wody, ponieważ jest przegrzana, jest taka żarówa dzisiaj. Jest ze 25 stopni, zero cienia i mi się moja kamerka przegrzała, ale na szczęście mamy obok wodę piękną. No i skorzystałem z tego. I myszabelka idzie. I włożyłem GoPro do wody. Znaczy nie GoPro, to jest Mavic Action. Właśnie, mam nową kamerę sportową, kochani, którą się strasznie jaram, jest fajna. No ale jednak ma jakieś tutaj GoPro, nie pamiętam, żeby mi się kiedykolwiek przegrzało. No są plusy i minusy jak każde modele, nie? Dobra, ruszamy dalej na granicę. Dobra, miejsce jest generalnie bardzo piękne. O, okej, jest nasza wiata, do której wtedy no nie udało mi się dojść, mimo solidnych butów. Tutaj po prostu wszystko było zalane.
Mamy słupek graniczny. Zaraz wejdziemy sobie na teren Litwy. Być może jest tam jakaś ścieżka, do której nie udało się dostać wtedy, ale chyba nie, bo tu mamy koryto rzeki, więc raczej nigdzie nie dojdziemy. O kurczę, to jest zupełnie jak inna planeta. To jest to samo miejsce, a jak inne. No, ładnie, pięknie. Nice place, nie, myszka? No dobra. Czy my jesteśmy na Łotwie, czy na Litwie? To jest słupek łotewski, kochani. Pytanie, czy jest to słupek tylko łotewski, ponieważ z drugiej strony Litwa, Łotwa czasami ma jedne słupki. Latvijas Republika. No, okej. Słupek 73. No i spoko, patrzcie, jest miejsce na ognicho. Jest kibelek. Kurczę, miejsce naprawdę bardzo, bardzo urokliwe. Tuż na granicy. One place, yeah?
Very nice one.
Dobra. No więc kochani, według Google Map to już jest Litwa. Aczkolwiek tu mamy trochę więcej wody. Nie wiem, czy to widać na kamerze. No bo wiadomo, wtedy kiedy tworzyli mapę, mogło to wyglądać nieco inaczej. Tutaj myszabelka, Golas idzie się kąpać, ja chyba też wskoczę do tej wody. No bo kurczę, szkoda nie wykorzystać sytuacji. Trzeba się chyba schłodzić i to tuż na granicy. Coś pięknego. Żonka jest golas, więc muszę uważać, jak nagrywam. A, zresztą ja też jestem golas. Moi drodzy, no co, wpadłem na pomysł, że popłyniemy sobie troszeczkę, no bo tu mamy Litwę, a tu mamy Łotwę, może będą jakieś słupki graniczne z Litwy widoczne, no nie wiem, sprawdźmy to. Pięknie, ojeny, w taki gorący dzień. Pięknie sobie można popływać. Może to nie jest za najczystsza woda, ale szanić to. O, tutaj już w ogóle mam grunt. Wow. Yeah, here you can walk. Ale coś pięknego. I to na samej granicy, <laughs> słuchajcie. Jesteśmy dosłownie na granicy. Woda jest granicą. Może nie w każdym miejscu, ale tu akurat gdzie jesteśmy, tak. Według map. Opa. Opa.
I like the smell of river.
Yeah. Great place, really. O ja. O, ślisko. Opa.
Ależ kurde, zacnie. Ależ pięknie. No ale żadnych znaków granicznych niestety nie widzę. Myślałem, że właśnie może jakiś słupek litewski upoluję. Generalnie ja te słupki widziałem. Czekajcie, przetrze. Jak byłem za pierwszym razem tutaj, tylko że troszeczkę w tamtą mańkę będziemy musieli odbić. Zresztą tam też się przejdziemy. Yeah, only all the time this bastards bite me. O kurde.
It's like some Paradise Beach.
No, it's nice, that's true. No, no i Golas. You are Golas and I cannot record you.
I cover myself if you want.
Dobra. Jeszcze na granicy nie pływałem. Piękne miejsce. Piękne miejsce. No, muszę przyznać, że w okresie jesienno-zimowym granica miała urokliwy, nostalgiczny klimat, ale teraz jest zdecydowanie lepiej. No patrzcie, kochani, nie? Jak wyjmuję wodę z kamery, to dźwięk jest gorszy, wiem o tym, bo już to wychwyciłem, jak sprawdzałem, jak się nagrywa. No ale dobra. Pięknie, pięknie, pięknie. Nie wiem, tam dalej chyba się nie będę zapuszczał, bo się zaraz będę wracał. Chociaż może troszeczkę się przejdę, bo fajnie byłoby jakiś litewski znaczek, słupek znaleźć. Dobra. Wracam do naszego zejścia. Idę kamerkę... Ło! Wywrotkę. Idę kamerkę osuszyć, wytrzeć. No i zaraz ruszamy na drugą stronę, żeby jednak znaleźć jakieś litewskie symbole, znaki, słupki, cokolwiek. Dobra, moi drodzy, opuszczamy to piękne miejsce. W ogóle następnym razem to my sobie tu wpadniemy na piknik. Piknik tuż na granicy. Kurczę, tu można sobie zrobić ciepłe jedzonko. Jak na dwójkę pogoni, to się nie ma co martwić. Można podziwiać słup graniczny. Można się schłodzić w fajnej rzeczce. Piękne miejsce, piękne, klimatyczne miejsce na granicy. Naprawdę super. Podoba mi się o wiele bardziej niż jak byłem wtedy, kiedy tu była powódź. Także na plus. Nie kończymy odcinka. Wracamy do punktu, prawie że do punktu wyjściowego i pójdziemy sobie tym razem na lewo. Na lewo, bo teraz poszliśmy w tą stronę. Ja mówię, jak stoję przodem do rzeki, to poszliśmy na prawo, a teraz pójdziemy sobie na lewo. Marudnik.
Uh-uh.
<laughs>
I find a stone.
Okej. Aha, my stąd schodziliśmy. I pójdziemy sobie w tym kierunku. Idziemy stamtąd. A ja dobrze pamiętam. No właśnie, ciekawe, czy ja teraz to zobaczę. A ponieważ tutaj gdzieś wylukałem słup graniczny litewski. Natomiast no wiadomo, że teraz mamy lato, wszystko jest bardziej zarośnięte i tak naprawdę widoczność jest gorsza. Jest oczywiście piękniej dla oka, co nie zmienia faktu, że widoczność jest gorsza. No ten las, te drzewa to jest bankowo Litwa. To pamiętam. No okej, idziemy. O hej, okej, kochani. Nie wiem, czy to będzie widoczne, bo niestety jest... No chyba nie, chyba za duże słońce, nie? Tak, ale to już jest Litwa. Rzeka robi nam w tym miejscu bezpośrednio za granicę. Zresztą jest to rzeka Swentoi. I nie wiem, czy to jest z litewskiego, czy z łotewskiego nazwa. W sumie mogę się żonki spytać. Ale ja się szwendałem już na tej rzece. To był chyba w ogóle drugi odcinek na kanale. O ile pamiętam, nazywał się W okolicach rzeki Swentoi. Jakoś tak. Więc można sobie obadać. Rozglądam się za słupkami. Pamiętam, że wtedy wylukałem gdzieś tam właśnie pomiędzy krzakami, no ale nie było liści, nie? Teraz jest to po prostu o wiele trudniejsze dla oka. No to już mamy Litwę. Ten las tutaj, te drzewa. Piękna sprawa. Piękne miejsce. Okej, idziemy dalej. Tam pamiętam też jest fajne miejsce tuż przy brzegu właśnie na grilla. Chyba ławeczka tam była, tam też sobie zajdziemy. No i cały czas staram się wypatrzyć jakiegoś słupka, ale to nie jest prosta sprawa. Ale skurczę, ładnie tu. Super. O, ale tam jakieś drzewo przewrócone. Może mogę przejść na drugą stronę. Łe. Szybki rzut z góry. Się okazało, że tu trochę pod górkę żeśmy weszli. Nawet nie było tego czuć. Okej, i dalej idę wzdłuż ścieżki, która jest. Okej, właśnie się dowiedziałem, że Swentoi to jest po litewsku, Sventajas jest po łotewsku. Chodzi mi o nazwę rzeki oczywiście. O właśnie, i mamy te miejsce, mamy tą ławeczkę, która jest przy samej rzece.
Tu pod drzewkiem. Okej. No ładne miejsce też spoko, ale nie przebija oczywiście tego, na którym byliśmy tam na początku. Ale i tak mimo wszystko, kurczę, ładnie, fajnie, fajnie, fajnie. No, tym razem Litwini mają ładne zejście do rzeki. Tutaj akurat w tym miejscu. Chodźmy zobaczyć, co dalej. Okej. Tu pamiętam, tam jest jakieś gospodarstwo albo coś tam, jakiś budynek.
We didn't go farther. Here we are.
No. Was finished, right?
Yeah.
You want to go straight, but was muck.
Yeah.
No to maybe now it's no muck. No to jest kogoś gospodarstwo, może nawet jesteśmy na jego ziemi.
And do you see your border?
W sumie tak, w sumie jesteśmy.
Do you see your border? Yeah.
No i dobra, i dalej nie przejdziemy, zresztą tak samo jak byliśmy za pierwszym razem. Za pierwszym razem nie dało się przejść, bo po prostu było błoto. A teraz po prostu jest tu tak,
Krzywo.
no pokrzywa i tak zarośnięte, że no nie ma jak się przebić, więc po prostu wracamy się do auta. Nie, pyszczaku?
No, we go to spring.
No, to spring, no, a potem do auta. Dobra, moi drodzy, w drodze powrotnej wyhaczyłem litewski słupek. Widzicie? Przebija się tam przez zieleń. No widzicie, co macie nie widzieć. No i to tyle, no bliżej się nie dostanę. No takie chaszcze, że szok. Więc wracamy się po prostu już powoli do samochodu. Dobra, kochani, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Mi osobiście podobało się bardzo. Przepiękna granica, na której można się wykąpać i pokorzystać z natury. Także pozdrawiam serdecznie fanów granic. Do następnego. Cześć.